Na ciocię tu.
Cześć, jestem Joanną. Joanna.
Jedziemy.
Wiek?
Ty, u mnie nie jedzie.
A bo nie masz wideo.
Cześć, jestem Joanna. Urodzona przed wojną, <laughs> przedwojenną. 4 pokolenia.
Danutka. Danuta, emerytka. No, no.
Danutka.
Naszym pisaniem inspirujemy. I co?
I podpowiadamy, jak być razem i nie zwariować.
Naszym pisaniem.
Jeszcze raz.
Naszym pisaniem inspirujemy.
I podpowiadamy, jak być razem i nie zwariować.
Kurde, coś mi nie gra tam.
Masz? Jedziemy.
Ewa. Lubię wyzwania.
I gapisz się wszędzie, tylko nie w obiektyw.
Aha.
Cześć, jestem Joanna, wychowana przed wojną.
Urodzona. Nie.
Urodzona jest.
Dziecko dynamit. Odważna i zdecydowana. Jeszcze raz?
No i super, jeszcze raz.
Chodź.
Dynamit! Spadaj tam do mamy szybko!
Do mamy!
Dynamicie jeden, ty, dynamicie, ty.
Musi wystarczyć. Ostatni raz.
Dobra, uwaga.
Babcia będzie tu miny stroiła.
Uwaga.
Patrycja, babcia będzie miny.
Chodź, potrzebna nam jesteś, chodź.
Patrycja, mamie jest smutno. O nie! Zostawiła mnie, zostawiła mnie.
Jak to było?
Dagmara.
<laughs> Ale co dalej?
Emerytka. Emerytka z werwą.
Dagmarka, Danutka. Dobra, jeszcze raz. Mam głowę pełną pomysłów i wszystkie realizuję. I dalej nie wiem, co mam powiedzieć, bo właśnie zapomniałam. Nie, nie dobra, nie pamiętam.
Dagmara.
Już babci kończymy, poczekaj. Jak to było?
Usłyszaj.
Dobra, jedziemy. No. Pięknie!
No.